Gumka o długości spoczynkowej 1 metr i współczynniku sprężystości 100 N na metr, obciążona kulką o masie 0,1 kg, zaczepiona jest u sufitu i zwisa swobodnie. Jaką długość ma wtedy gumka? Zaniedbaj masę gumki. Wypisujemy dane. I robimy rysunek. Gumka, na jej końcu znajduje się kulka. Gumka została już rozciągnięta pod wpływem ciężaru kulki, więc długość gumki jest równa L0, to jest ta długość spoczynkowa, plus x, wydłużenie gumki. Następuje równowaga sił działających na kulkę, bo cały układ jest w spoczynku. Ponieważ kulka spoczywa, to działające siły na nią się równoważą zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki. Jakie to są siły? Oczywiście jest to ciężar kulki, który przykłada do kulki Ziemia, ciężar Q, i siła Fx. No, siła Fx jest to siła sprężystości, jaka się pojawia w rozciąganej sprężynie, a to jest siła przyłożona do kulki. Powiemy tak, że Fx w tym przypadku jest siłą, jaką kulka działa na, jaką gumka działa na kulkę, a siła ta tego oddziaływania jest równa sile sprężystości, jaka się pojawiła wewnątrz gumki. Piszemy warunek równowagi tych sił. Rozpisuję siłę sprężystości jako Kx, a ciężar jako M razy G. Wyznaczam stąd X i podstawiam dane. Przyjąłem w celu ułatwienia obliczeń przyspieszenie ziemskie w miejscu, gdzie dokonywano tego badania, jest równe 10 metrów na sekundę kwadrat. Ładnie dziesiątki się upraszczają, kilogram metr na sekundę kwadrat to newton w liczniku, upraszcza się z newtonem w mianowniku i otrzymujemy około 1 centymetra x. No to długość L jest równa 101 centymetrów.